Kimono ym, ma dwa dla, dla mnie osobiście znaczenia. Pierwsze znaczenie to jest oczywiście to związane z historią, kulturą tradycji japońskiej, czyli e, mówimy o artefakcie, który jest jednym z głównych przedmiotów reprezentującym tradycyjną japońską sztukę e, użytkową. Ale kimono to przede wszystkim forma, to jest ten element, który wyróżnia ten strój e, spośród wszystkich innych kultur globu, a mianowicie bardzo prosty, minimalistyczny i zgeometryzowany kształt tego stroju, który w bardzo wąskich brytach tkaniny i w bardzo prostym układzie minimalistycznym szycia tego stroju pozwala na, na dowolność, na szaleństwa, na ekspresję ze strony artystów czy też autorów grafik i tkanin, które do konstrukcji tego kimona są stosowane. Można powiedzieć, że jest to swego rodzaju rama, bardzo minimalistyczna, geometryczna, która poprzez wprowadzanie różne, różnych indywidualnych wzorów, kolorystyki, metod łączenia i zdobienia tych, tych tkanin pozwala na budowanie bardzo szerokich i, i charakterystycznych wzorów ubioru. Plus jeszcze do tego dochodzi kolejny element charakterystyczny, z którym wiążemy kimono, czyli ta możliwość nawarstwiania, ta możliwość nadbudowywania kolejnych elementów konstrukcji tego stroju, który nie tylko jest odzieniem chroniącym przed, przed warunkami atmosferycznymi, przed chłodem, czy też przed wysoką temperaturą, ale także jest, jest rodzajem konstrukcji ciała budującym lub też ograniczającym charakterystyczne gesty w różnych ceremoniach, rytuałach, tworzący taki, można powiedzieć, podniosły charakter postury osoby noszącej, czy to są, czy to są kobiety, czy też mężczyźni. Kimono pełni rodzaj również formy nie tylko dla grafiki, nie tylko dla tkaniny, z której jest wykonywane, ale również dla ciała użytkownika.